Wędrując ulicami Krakowa można natrafić na ślady patriotów, którzy związani są z walką o granice naszej ojczyzny. Ten film poświęcony jest szczególnemu bohaterowi, z którym związany jest ten portret, ten kopiec, ten most, ta ulica, ten pomnik oraz ten mural. Oto mural wykonany z okazji setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości, a za mną jeden z ojców niepodległości, Józef Piłsudski. Józef Piłsudski był spadkobiercą polskiej irredenty, która kierowała swoje oczy na wschód, a klucza do odzyskania niepodległości i odbudowy silnej Polski szukała w upadku państw carskich. Józef Piłsudski był człowiekiem czynu. Nie miał skłonności do głębokich analiz politycznych, tak jak jego wielki rywal Roman Dmowski. Z pewnością daleko mu było do politycznego szachisty. Jego specjalnością były iście pokerowe zagrywki, w których o sukcesie decydowały stalowe nerwy, szybkość podejmowania decyzji, umiejętność blefu i bardziej wyczucie niż zrozumienie sytuacji. Działalność Piłsudskiego to pasmo spektakularnych, czasem dramatycznych wydarzeń. Z łatwością porzucał polityczne sztandary i sojuszników, by zyskiwać nowych. Wszystko jednak dla niezmiennego celu, który powziął jeszcze w dzieciństwie – zrzucenia jarzma okupacyjnej władzy. Józef Piłsudski, stojąc na czele jednej z trzech legionowych brygad, stał się ikoną walki narodu o prawo do samoistnienia. Znakomicie przeczuwał jednak rytm dziejów i nie zamierzał na trwałe wiązać sprawy polskiej z losem państw centralnych. Rewolucja lutowa w Rosji, obalenie caratu, przystąpienie Stanów Zjednoczonych do wojny po stronie Ententy były sygnałem do zmiany frontu.
Powołał do życia Legiony Polskie, które u boku państw centralnych walczyły z Rosją. Epopeja Legionów to jeden z niewielu w historii Polski momentów, kiedy wspólny wysiłek zakończył się sukcesem. Idea legionowa zjednoczyła we wspólnym wysiłku różne partie polityczne, od konserwatystów po socjalistów. Poza niepodległością to właśnie to zjednoczenie dla wspólnego dobra jest właściwym testamentem ludzi tamtego czasu. Nasz bohater w lipcu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku doprowadził do tak zwanego kryzysu przysięgowego, zakończonego częściową likwidacją polskich formacji wojskowych. Został internowany w Magdeburgu. Dzięki temu jednak jedenastego i czternastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku mógł przejąć od Rady Regencyjnej władzę jako symbol wolności i aspiracji narodu. dwunastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku Piłsudski podjął walkę być może najtrudniejszą, o naprawę państwa. Zamach majowy był tragicznym wyborem. Przelana krew nie była krwią wroga. Dalsze lata były naznaczone zmaganiem się z przeciwnikami politycznymi, czasem zmaganiem naznaczonym brutalnością i bezprawiem. Kiedy zmarł dwunastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, pozostawił silne państwo z nową konstytucją i stabilną sytuacją międzynarodową. Wielkości dokonań nie mogli mu odmówić nawet polityczni wrogowie.